Temat mojej prezentacji to kosmetyki i ich składniki. Zacznę ab ovo, tak jak to mówili starożytni Rzymianie, czyli od początku, a dosłownie znaczy to od jajka. Rzymianie uważali, że początkiem wszystkiego jest jajko. Człowiek, wydaje się, od zawsze pragnął zmieniać naturę i zmieniał ją tak, aby obraz uzyskany był zgodny z jego oczekiwaniami. Ta zmiana nie zawsze była uczciwa, często dopuszczał się oszustwa na wszelkie możliwe sposoby. Te niecne czyny ludzi zostały utrwalone w przysłowiach, chociażby jak w tym, że nie wszystko złoto, co się świeci. Chciałbym Wam przypomnieć opowieść, a właściwie mit grecki, który powinniście znać. Mit jest o rywalizacji trzech bogiń, Hery, Ateny i Afrodyty, o miano najpiękniejszej. Tą rywalizację ma rozstrzygnąć Parys, królewicz z niezdobytej Troi. A nagrodą w tym konkursie dla najpiękniejszej bogini ma być złote jabłko, nazywane również jabłkiem niezgody. Jedna z bogiń ucieka się do oszustwa, obiecując sędziemu atrakcyjną łapówkę. I tak najpiękniejszą nie zostaje Hera, bogini typu dzisiejszej biegaczki narciarskiej Justyny. Nie zostaje nią Atena, bogini w typie wysportowanej pływaczki Otylii. Najpiękniejszą zostaje bogini z lekką nadwagą w typie Ewy, która gotuje, Afrodyta. I ona otrzymuje nagrodę dla najpiękniejszej. Jak oszustwa nie pomagały, ludzie uciekali się do magii, szukając wody życia, źródeł młodości, warząc cudowne eliksiry lub tajemnicze serum czyniące cuda.
Wszystkie nasze działania zmierzają do poprawy natury naszej wierzchniej powłoki, jaką jest skóra. Skóra zbudowana jest z trzech elementów. Wierzchnią warstwę skóry stanowi naskórek. Pod naskórkiem znajduje się skóra właściwa, a pod skórą właściwą tkanka podskórna. My chcemy poprawić stan skóry właściwej i naskórka. Staramy się poprawić stan naszej skóry między innymi dlatego, że pełni ona bardzo ważne funkcje, które możemy podzielić na bierne i aktywne. Broni nas przed zimnem, chroni przed promieniowaniem słonecznym, ochrania przed uciskiem i uderzeniem, także tarciem, chroni przed działaniem substancji chemicznych, zabezpiecza nas przed wtargnięciem drobnoustrojów i mikroorganizmów, może wchłaniać określone substancje czynne, reguluje temperaturę naszego ciała poprzez chociażby wydzielanie potu albo regulując krążenie krwi w naczyniach krwionośnych w niej się znajdujących. Jest również ważnym narządem odbierającym bodźce zewnętrzne, takie jak dotyk i temperatura. Mam nadzieję, że pamiętacie, co poprawiamy. Wyjaśniłem, dlaczego poprawiamy. No i teraz możemy się zastanowić, po co zmieniamy naszą naturę. A zmieniamy po to, żeby osiągnąć oczekiwany przez nas ideał. Może być to ideał piękna, jakim była Helena, którą otrzymał Parys od Afrodyty, przyznając tej bogini złote jabłko i tytuł najpiękniejszej.
Wiemy już, po co zmieniamy. Teraz możemy się zastanowić, czym tą zmianę będziemy dokonywać, czym będziemy poprawiać. Przydałby nam się ktoś, kto się na tym zna, na przykład pan Kosmetikos, postać biegła w sztuce upiększania, ktoś odpowiednio uzbrojony po zęby w broń, którą są kosmetyki. A kosmetyki to produkty przeznaczone do oczyszczania i upiększania ciała, a także do ochrony skóry przed szkodliwym oddziaływaniem składników atmosferycznych, na przykład promieniowania słonecznego, wiatru, czy też niskiej temperatury. Kosmetyki, których używamy, muszą spełniać cztery bardzo ważne zadania. Muszą utrzymać skórę w takim stanie, aby najdłużej pełniła swoje funkcje bierne i aktywne. Muszą tuszować zmiany związane z wiekiem albo niedoskonałości wrodzone, które nam nie odpowiadają. Muszą nawilżać i natłuszczać, a w związku z tym, że sami jako ludzie zniszczyliśmy, czy też niszczymy ochronną warstwę ozonu w naszej atmosferze, to zadaniem kosmetyków jest ochrona przed szkodliwym promieniowaniem słonecznym. Aby te zadania wykonać, kosmetyki muszą mieć odpowiednie właściwości, które zapewnią im możliwość wnikania do warstw skóry, czyli do naskórka i skóry właściwej, do tych warstw, na które mają działać. Używane przez nas kosmetyki zawierają substancje o działaniu przez nas oczekiwanym. Do tych substancji w kosmetykach się znajdujących zaliczamy substancje natłuszczające, do których możemy zaliczyć różnego rodzaju olejki, substancje nawilżające i tutaj na pewno każdy pomyśli o wodzie, ale też znajdziemy jako substancję nawilżającą i natłuszczającą alkohol o nazwie gliceryna. Znajdziemy w kosmetykach substancje myjące, czyli mydła potasowe i sodowe. Znajdziemy filtry chemiczne i fizyczne, które bronią nas przed promieniowaniem słonecznym. Takimi filtrami mogą być witaminy C i E albo związki chemiczne, chociażby tlenek cynku dwa. Znajdziemy substancje antybakteryjne. Często wykorzystywane są takie pierwiastki jak siarka i srebro. Znajdziemy substancje polerujące i złuszczające. Tymi substancjami może być krzemionka, może być sól kuchenna albo węglan wapnia. Przypomnę, że krzemionka to nic innego jak nasz piasek. Węglan wapnia to związek budujący skały wapienne. Ważnym elementem kosmetyków są barwniki i tu też używamy i pierwiastków, i związków chemicznych. Tymi pierwiastkami barwiącymi może być węgiel, miedź, złoto, glin albo już wymieniony przeze mnie tlenek cynku dwa. Znajdziemy w kosmetykach też substancje zapachowe pochodzenia naturalnego lub syntetycznego. Naturalne to olejki uzyskiwane z roślin albo wydzieliny zwierząt. Znajdziemy również substancje konserwujące i substancje, które mają przeciwdziałać utlenianiu składników znajdujących się w kosmetykach. Takimi substancjami konserwującymi może być kwas mrówkowy albo kwas propanowy. Również konserwantem może być witamina E. Kosmetyki, których używamy, możemy podzielić na cztery grupy. Każda z tych grup ma swoją własną określoną funkcję.
Jedną z tych funkcji jest to funkcja oczyszczająco-higieniczna i tu zaliczymy takie kosmetyki jak mydła, pasty do zębów, dezodoranty ograniczające potliwość, płyny do płukania ust, pianki, żele do golenia oraz depilacji. Drugą funkcją może być funkcja pielęgnacyjno-ochronna. W tej grupie będą kosmetyki, które bronią nas przed promieniowaniem słonecznym, przed niską temperaturą, przed piegami. Tu też zaliczymy preparaty nawilżające i natłuszczające, czy też ujędrniające skórę. Kolejna grupa to będzie grupa kosmetyków, których główną funkcją będzie funkcja zapachowa. Tu zaliczymy perfumy, wody toaletowe czy wody kolońskie. I osobna grupa to grupa kosmetyków z funkcją upiększającą. Nazwałem to również makijażową. Do tej grupy będą na pewno należeć farby do włosów, preparaty do układania, utrwalania fryzur, kosmetyki do makijażu, cienie do powiek, tusze do rzęs, szminki czy też lakiery do paznokci. Kosmetyki, które produkujemy, to właściwie mieszaniny składające się z trzech elementów: z rozpuszczalnika, który jest składnikiem bazowym. Takim rozpuszczalnikiem może być woda, może być alkohol, może być olej. Ważnym elementem jest składnik czynny, to on warunkuje pożądane dla nas działanie kosmetyku. W paście do zębów takim składnikiem może być uwodniony tlenek krzemu, którego zadaniem jest polerowanie szkliwa. Takim składnikiem czynnym w paście też będą związki fluoru, które mają działanie zapobiegające próchnicy. Nie można pominąć w mieszaninie składników dodatkowych, emulgatorów, których zadaniem jest utrwalenie mieszaniny, barwników czy też substancji zapachowych.
Zakupowane przez nas kosmetyki powinny mieć ulotkę lub etykietę z podanymi składnikami. Te składniki powinny być wymienione zgodnie z zasadami systemu I N C I, czyli Międzynarodowego Nazewnictwa Składników Kosmetycznych. Nazwy ich powinny być uporządkowane zgodnie z ich malejącą zawartością. Jeżeli zawartość poszczególnych składników jest taka sama, to ich nazwy powinny być wymienione w kolejności alfabetycznej. Substancje stanowiące mniej niż jeden procent produktu można wymieniać w dowolnej kolejności, a na końcu listy powinny być umieszczone nazwy barwników. W systemie I N C I używa się angielskich nazw związków chemicznych, łacińskich nazw roślin, używa się skrótów i uproszczeń wówczas, gdy nazwy składników są zbyt długie lub skomplikowane. Na zdjęciu widzimy wymienione składniki zgodnie z tymi zasadami niemieckiej pasty do zębów. Mam nadzieję, że zwróciliście uwagę na znak wodny, który znajdował się na dole każdej ze stron. W tym znaku wodnym umieściłem łacińską sentencję per aspera ad astra, co znaczy przez trudy do gwiazd. W związku z dzisiejszym tematem tą sentencję możemy swobodnie przetłumaczyć, ileż to trzeba się natrudzić, żeby osiągnąć wymarzony ideał.